Przodu, z tyłu, z boku. Pokazany stan licznika. No widzicie, tutaj macie na przykład, się spotkałem przeglądając tam, czy tam czytając ogłoszenia odnośnie sprzedaży, że ktoś prosi o zdjęcia ze Stanów. No jeżeli sprzedawca nie ma zdjęć ze Stanów, no to wiadomo, w jakim stanie ten motocykl jest. Najprawdopodobniej został uszkodzony, poklecony, jest tutaj u nas yy, sprzedawany. U nas macie wszystko. Macie od momentu zakupu na aukcji, gdzie mamy podany stan licznika, jego ewentualne mankamenty, no widzicie, no olej w jakim jest stanie, no to jakieś tam ogniska korozji delikatne. Wszystko sobie to możemy dokładnie obejrzeć. No i tutaj takim znacznikiem jest pokazane, gdzie na przykład jest coś odpryśnięte do polerowania, do zarysowane. No i tyle, jeżeli się już zdecydujemy. No bak tutaj widzimy, że nie jest pordzewiały, że jest czyste paliwo, wszystko jest pokazane. No tu delikatne zarysowania. No z reguły te motocykle są do jakiejś tam delikatnej renowacji, do przepolerowania rysek i tak dalej. Natomiast yy, przebieg jest autentycznie potwierdzony, stan techniczny również.